Rozpoczynamy ten dzień specjalną modlitwą, chwilą głębokiego połączenia z pozytywną energią i boską miłością, zapraszając Cię, byś pozostał z nami aż do końca tej modlitwy, gdzie każde słowo i fraza prowadzi nas ku szczęśliwszemu i błogosławionemu dniowi pełnemu pokoju i harmonii. W imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, w ten chwalebny poranek, gdy otwieram oczy i podziwiam Twoje stworzenie, moje serce przepełnia wdzięczność za noc odpoczynku, za powietrze, którym oddycham i za zdrowie, które pozwala mi tu być, jak uczy nas Psalm sto osiemnaście, dwadzieścia cztery. Oto dzień, który uczynił Pan. Radujmy się i weselmy w nim, przypominając o darze, jakim jest każdy nowy świt. Twoja dobroć i miłosierdzie są nieskończone, a każdego ranka czuję Twoją pełną miłości obecność, która mnie prowadzi, odnawia moje siły i wypełnia moje serce nadzieją oraz radością, z promieniami słońca odbijającymi Twoje światło, które rozświetla moją duszę i drogę. W tej modlitwie proszę o Twoje błogosławieństwo dla moich planów i działań na dziś, aby moje kroki były prowadzone przez Ciebie, moje słowa inspirowane Twoją miłością, a moje myśli odzwierciedlały Twoją mądrość, abym był zwierciadłem Twojej dobroci, narzędziem Twojego pokoju i miłości na świecie. Ojcze Niebieski, bądź ze mną w każdej chwili tego dnia. Niech Twoja mądrość oświeca moje decyzje. Twój pokój uspokaja mojego ducha w obliczu codziennych wyzwań i niepokojów, pozwalając mi znaleźć spokój, by słyszeć Twój głos, który szeptem udziela wskazówek i zachęty. Proszę także za tymi, którzy mnie otaczają, aby odczuli Twoją obecność i pokój w swoim życiu. I kieruję tę modlitwę do tych, którzy zmagają się z trudnościami, aby znaleźli w Tobie schronienie, siłę i nadzieję. Jako Twoje dzieci wiemy, że każdy dzień to okazja do wzrostu, nauki i miłości. Więc niech ten dzień przybliży nas do Ciebie, umacniając naszą wiarę i miłość. Dziękuję, Ojcze, za niezliczone codzienne błogosławieństwa, za chwile radości, za wyzwania, które pomagają mi wzrastać, za ludzi, którzy krzyżują moją drogę, za rodzinę, za miłość i wsparcie, które reprezentują, za szczere przyjaźnie, za wspólne uśmiechy i słowa zachęty. Dziękuję za codzienne utrzymanie, za pracę, która pozwala mi wnosić wkład i za chleb, który nie brakuje na moim stole, ufając w Twoją opatrzność, jak uczy nas Mateusz sześć, trzydzieści jeden.
Nie troszczcie się więc mówiąc, co będziemy jeść, co pić, czym się przyodziać. Chwalę Cię za cuda natury, za kolory świtu, za śpiew ptaków i za powietrze, którym oddychamy, doceniając i szanując te dary, opiekując się światem, który nam dałeś. Proszę o Twoją ochronę nad mną i wszystkimi wokół mnie, strzegąc nas od wszelkiego zła i prowadząc nas ścieżkami pokoju i sprawiedliwości. Niech Twoja miłość oświeca nasze serca, rozpraszając wątpliwości, lęki i ciemność, abyśmy czuli Twoją obecność w każdym geście dobroci, słowie pocieszenia i spojrzeniu pełnym zrozumienia. W tej podróży wiary myślę o tych, którzy cierpią, o tych, którzy czują się zagubieni lub zniechęceni, prosząc, aby Twoja ręka ich pocieszyła, przynosząc nadzieję i nowy sens ich życiu. Ojcze wieczny, prowadź moje decyzje swoją mądrością, zgodnie z Izajaszem czterdzieści jeden trzynaście. Bo ja, Pan, Twój Bóg, ujmuję Cię za prawą rękę i mówię, nie bój się, ja Cię wspomogę. Niech ta obietnica doda mi odwagi, by pokonywać przeszkody. Proszę o siłę w obliczu przeciwności, o wytrwałość, by iść naprzód, inspirując się przykładem Jezusa Chrystusa, który pokonał tak wiele prób. Niech mam cierpliwość, zrozumienie, umiem słuchać, zanim przemówię, rozumieć, zanim osądzę i oferować wsparcie tym, którzy staną na mojej drodze, będąc bezpieczną przystanią, wiernym przyjacielem i mądrym doradcą, odzwierciedlając Twoją miłość i dobroć, niosąc harmonię, gdziekolwiek pójdę. Kładę przed Tobą tych, którzy cierpią z powodu chorób, strat lub wyzwań emocjonalnych i duchowych, prosząc o Twoje pocieszenie i uzdrowienie, szczególnie dla dzieci i starszych, aby znaleźli bezpieczeństwo, miłość i opiekę. Oświeć liderów i rządzących, aby działali z mądrością, sprawiedliwością i uczciwością, kierując się dobrem wspólnym. Proszę za tymi, którzy żyją wśród wojen i konfliktów, aby Twój pokój zapanował, inspirując tych, którzy pracują na rzecz sprawiedliwości. Niech nasza wspólnota wiary będzie żywym świadectwem Twojej miłości, patrząc na siebie nawzajem jak na braci i siostry w Chrystusie, niosąc miłość tam, gdzie jest nienawiść, przebaczenie tam, gdzie jest zniewaga, jedność tam, gdzie jest niezgoda, wiarę tam, gdzie jest zwątpienie, prawdę tam, gdzie jest błąd, nadzieję tam, gdzie jest rozpacz, radość tam, gdzie jest smutek i Twoje światło tam, gdzie jest ciemność.
Twoje słowo, zgodnie z Psalmem sto dziewiętnaście sto pięć, jest lampą dla moich stóp i światłem na mojej ścieżce, kierując moimi czynami i myślami. Niech dzisiejsza Ewangelia dotknie mojego serca, przynosząc objawienia, które pomogą mi wzrastać duchowo, i niech Twoje słowo będzie pocieszeniem i nadzieją dla tych, którzy cierpią kotwicą wśród burz życia. Inspiruj nas, byśmy dzielili się Twoim słowem z mądrością, siejąc wiarę i nadzieję. Panie, niech dostrzegam w każdym małym cudzie tego dnia Twoją działającą rękę, od uśmiechu nieznajomego po siłę, którą znajduję, by pokonać trudny moment. Niech każde doświadczenie przypomina o Twojej nieustającej trosce. Proszę, pomóż mi pielęgnować wdzięczność w moim sercu, nie tylko za wielkie błogosławieństwa, ale także za małe rzeczy, które czynią życie piękniejszym, jak ciepło słońca, dźwięk deszczu czy towarzystwo przyjaciela. Niech będę kanałem Twojej łaski, dzieląc się dobrocią i współczuciem z każdym, kogo spotkam, aby moje czyny inspirowały innych do szukania Twojego światła. Ojcze, prowadź mnie, abym żył ten dzień z celem, dostosowując moje pragnienia i intencje do Twojej woli, aby każda moja decyzja odzwierciedlała Twoją miłość i prawdę. Niech mam rozeznanie, by rozpoznawać możliwości, które stawiasz na mojej drodze, czy to do pomocy komuś, nauki lekcji, czy wzrostu w wierze. Na koniec tego dnia niech spojrzę wstecz i zobaczę, że żyłem zgodnie z Twoimi naukami, będąc światłem dla świata, jak wzywa nas Mateusz pięć szesnaście, niechaj świeci wasze światło przed ludźmi. Kończąc tę modlitwę, wznoszę moje serce w wdzięczności za ten czas refleksji, za Twoją nieustanną obecność i bezwarunkową miłość. Niech słowa i uczucia wyrażone w tej modlitwie będą szczerą ofiarą, a błogosławieństwa, o które prosimy, dotrą do wszystkich, przynosząc pokój, nadzieję, siłę i radość. Niech Pan nas błogosławi i strzeże, niech rozpromieni swoje oblicze nad nami, zmiłuje się nad nami i obdarzy nas pokojem w imię Ojca, Syna i Ducha Świętego. Amen.